Komentarz gminy i stanowisko gminy jest jasne od samego początku zaistniałej sytuacji, czyli od wczoraj, gdzie kategorycznie potępiamy zachowanie mieszkańca naszej gminy w związku z zaistniałą sytuacją na drodze. Jest to karygodne, żeby człowiek mógł dopuścić się takiego, takiego zachowania, a dodatkowo jeśli jest się osobą publiczną, czyli osobą, która powinna dawać przykład swoim zachowaniem, wielokrotnie, wielokrotnie wzmacnia to jak gdyby negatywny, negatywny przekaz. Rozpoczęliśmy procedury związane z odwołaniem oczywiście pana sołtysa z pełnionej funkcji o godzinie dwunastej trzydzieści, czyli w zasadzie za kilkanaście minut odbędzie się spotkanie Rady Sołeckiej, na którym będziemy omawiali szczegóły tego, tego odwołania. Wierzymy to, że w najbliższych dniach uda nam się tą procedurę przeprowadzić. Z sołtysem kilka, kilka miesięcy dopiero, chyba nawet niespełna rok, o ile dobrze pamiętam, a wprowadził się na teren gminy Sztutowo niedawno, około dwóch, może czterech lat, około czterech lat temu, więc ciężko jest mówić o tym, jak go społeczeństwo odbiera. No, wygrał wybory na sołtysa, mieszkańcy większością głosów, mieszkańcy sołectwa Kąt Rybackiego wybrali, więc, więc raczej na początku akceptowali, tak? No, ciężko jest mówić o sygnałach, bo jedni krytykują, drudzy, drudzy chwalą, ale taki incydent od razu aż taki miał miejsce po raz pierwszy. Tak, tak. I tu jest właśnie bardzo duży problem, ponieważ my co prawda przygotowaliśmy już wraz z Radą Sołecką informację o zwołaniu zebrania, o zwołaniu zebrania wiejskiego. Niestety statut sołectwa i analiza prawna jednoznacznie troszeczkę skreśla to działanie. Dla nas najlepszym rozwiązaniem byłaby dymisja pana sołtysa. Tak jak powiedziałem, czekamy na jego wyjście z prokuratury i wtedy poprosimy o spotkanie. Mamy nadzieję, że wtedy poda się do dymisji. Jeśli nie, to może się okazać, że będziemy musieli przekonać go, oczywiście na wniosek wójta, więc tutaj nie ma wielkiego przekonania, bo pan sołtys nie zrobi oczywiście łaski gminie, będzie musiał to zebranie wiejskie zwołać, ale w momencie, kiedy tak to będzie trwało, to ten czas będzie się niestety wydłużał, ponieważ od momentu zawiadomienia mieszkańców do zebrania wiejskiego musi upłynąć aż tydzień, aż siedem dni, aż siedem dni, więc a wolelibyśmy załatwić tą sprawę znacznie, znacznie szybciej, więc podejmiemy inne działania i chcemy to właśnie na Radzie Sołeckiej omówić, bo może nam się uda jednak to zebranie zwołać w innym trybie i, i odwołać pana sołtysa inaczej, ponieważ na pewno musi ono się odbywać na wniosek, na wniosek wójta i wójt na pewno taki wniosek złoży. Bezdyskusyjne, bezdyskusyjne, bo jak tu siedzimy w dziesięć osób, nikt z nas nie uważa inaczej. Nikt z nas nie uważa. Pani
Chcemy odwołać sołtysa i prosimy pana o, jako naszą władzę o tutaj jakby realizację.
prawem i to odwołanie zostaje później skutecznie zaskarżone. Przede wszystkim zwołanie zebra-, zebrania wiejskiego jest w nie, jest w kompetencji wójta tylko i wyłącznie w przypadku upływu kadencji sołtysa i Rady Sołeckiej. Jest to jedyny przypadek, który nadaje takie uprawnienia wójtowi na podstawie paragrafu trzynastego statutu sołectwa, statutu sołectwa. Analogiczne uprawnienie wójta wynika z paragrafu siedemnastego statutu, który mówi o przypadku wakatu z uwagi na odwołanie sołtysa. Oznacza to, że wójt może zwołać zebranie wiejskie tylko w celu przeprowadzenia wyborów.
Szanowni Państwo, ja bym chciał, żebyśmy uznali wszyscy, że nam wszystkim zależy na tym samym. Bardzo Państwa o to proszę. Możemy tutaj się oczywiście emocjonować, ale to do niczego nie doprowadzi. To do niczego nie doprowadzi.
A my nie chcemy, ja się nie identyfikuję z nim od samego początku, się nie zgadzam, żeby taka fama szła po Polsce i nie tylko, że mamy takiego sołtysa. Ja go nie oceniam prywatnie, żeby było jasne, bo wiadomo, że jestem jego konkurencją jedyną, bo wszyscy mu od samego początku i mamy to, co mamy.
Ma Pan?
Ja liczę bardzo na to, że pan wójt stanie na wysokości zadania i zrobi to, co należy. A co
Naprawę wizerunku gminy Sztutowo. Dlatego też podjąłem decyzję o całkowitym zablokowaniu możliwości komentowania, komentowania naszych postów, ponieważ zbyt dużo hejtu wylewało się na całą gminę, ale również na, na tą osobę, a w szczególności na rodzinę. W związku z tym, że mamy lukę prawną, ale to nie wynika z błędu gminy, tylko ogólnie jest luka prawna. Mamy co prawda różnicę zdań malutką co do tej luki, ale chcąc załatwić sprawę polubownie i, i skorzystać, i skorzystać z tego, żeby sprawę zamknąć jak najszybciej i rozpocząć procedury związaną z naprawą wizerunku gminy, podjęliśmy decyzję, że poczekamy na opuszczenie sołtysa aresztu. Jak sołtys opuści areszt, zostanie poproszony o spotkanie i omówimy z nim sprawy związane z jego dymisją. Mamy nadzieję, że, że poda się do dymisji, tak jak mamy nadzieję, że w końcu odniesie się w ogóle do zaistniałej sytuacji, bo sytuacja na razie tylko my ponosimy konsekwencje, konsekwencje tego działania. Jeśli nie, nie poda się do dymisji, przedstawię w imieniu wójta, ale i Rady Sołeckiej, myślę, że podpiszą się pod tym wnioskiem, podpiszą się pod tym wnioskiem wszyscy, wniosek o zwołanie zebrania wiejskiego, na którym dojdzie do odwołania pana sołtysa. Jeśli nam odmówi się zwołania takiego zebrania, chociaż nie ma podstaw do zwołania takiego zebrania, po prostu podejmiemy działania, jak to nazwać, pani sekretarz?
Które będą możliwie bezpieczne dla przyszłości gminy Sztutowo, aby utrzymać urząd jednostki pomocniczej
Dokładnie tak. I po prostu wójt gminy znajdzie rozwiązanie takie, na podstawie którego będzie mógł zwołać zebranie wiejskie.
W granicach prawa.
w granicach prawa.
Mimo tego, że nie jest to zebranie, mimo tego, że w granicach prawa, mimo tego, że nie jest to zebranie wyborcze, a tylko do takich zebrań, do, tylko do takich zebrań wójt ma niestety prawo. A oczywiście później, zdając sobie sprawę z luki, jaka jest w prawie naszym polskim, podejmiemy stosowne kroki, żeby pozmieniać statuty naszych sołectw, bo wynika z tego, że statuty są przestarzałe i nikt nie przewidział, że osoba publiczna będzie mogła się dopuścić takich czynów. Nie wiem, czy to jest rzeczywiście nie zrobi. Umówmy się, że jeśli pół godziny po wyjściu, pół godziny po wyjściu z aresztu nie dokona żadnej czynności, robimy to.
Tak jeszcze gwoli ścisłości. My tutaj nie osądzamy go. W żadnym momencie. Fakty są faktami i coś z tym musimy zrobić.
Zgadza się. Udało się przekonać sołtysa do złożenia rezygnacji. Pan sołtys złożył rezygnację. Sołectwo Kąty Rybackie od godziny czternastej nie ma sołtysa. Ogłosiłem zebranie wiejskie, zebranie wyborcze, które odbędzie się, które odbędzie się w pierwszym możliwym terminie, czyli dwunastego marca o godzinie siedemnastej. Będzie to zebranie, na którym mieszkańcy sołectwa Kąty Rybackie wybiorą nowego sołtysa.
W jaki sposób pan się dowiedział o, o dymisji sołtysa?
Do urzędu gminy wpłynął dokument, w którym pan sołtys zrzeka się swojego stanowiska.
Mhm. Dostał pan to na piśmie?
Tak, oczy, oczywiście, że tak inaczej innego byśmy nie przyjęli. Oczywiście tak, dlatego też mówię od godziny czternastej, ponieważ około czternastej dokument wpłynął na urzędu.
Mhm. E, Był podpisany przez samego sołtysa?
Przez pana sołtysa, przez pana Jacka Zielińskiego, przez sołtysa Kątów Rybackich.
A czy zna pan szczegóły, w jaki sposób to nastąpiło? To było w areszcie, czy?
Odbywaliśmy różnego rodzaju rozmowy, chcąc przekonać sołtysa, że dymisja będzie najbardziej optymalnym rozwiązaniem tej sprawy, ponieważ procedury związane z odwołaniem są pracochłonne, a zarazem będą wymagały od sołtysa wielkiego zaangażowania, ponieważ na zebraniu, którym odwoływalibyśmy pana sołtysa, musiałby się on pojawić i stawić czoła mieszkańcom i wyjaśnić całą sytuację, przedstawić całą sytuację mieszkańcom.
Mhm. Także w, w areszcie przekazał prawnikowi pismo, tak? W którym.
Tak jest.
Mhm. A może pan to powiedzieć? Jak to dokładnie?
Tak, pismo zostało przekazane prawnikowi pana Jacka, pana sołtysa Kątów Rybackich i zostało dostarczone do Urzędu Gminy, to fakt.
Dobrze. Na, w następnej kolejności będzie zwołane zebranie.
Już jest zwołane zebranie wiejskie, już informacja pojawiła się na oficjalnej stronie Urzędu Gminy w Sztutowie i na mediach społecznościowych gminy. Tak jak wspomniałem, w przyszły dwunastego marca, czyli za niespełna osiem dni, o godzinie siedemnastej odbędzie się zebranie wiejskie. Tak. To już nie są działania, które będą podjęte, te działania już są podjęte, tak?
Także
Czyli teraz przez ten tydzień, przez tydzień Kąty Rybackie nie będą miały sołtysa, ale myślę, że sobie poradzimy. Mamy aktywną Radę Sołecką, więc z Radą Sołecką będziemy przez ten tydzień działali tak, żeby kąty mogły dalej działać i się rozwijać.
dziękuję bardzo.